Cześć, tu Magda i dzisiaj przychodzę do Was z T B R-em na styczeń. Ale musimy brać ten T B R bardzo niepoważnie, ponieważ ósmego stycznia zaczynają mi się zaliczenia. I ja przypuszczam, jak będzie to wyglądało. Nie będę miała czasu na czytanie, a na pewno nie na czytanie tylu książek, ile Wam zaraz pokażę. Ale myślę, że jeżeli będę czytać, a na pewno coś będę, to skorzystam właśnie z tych książek. Więc postanowiłam, że po prostu pokażę Wam kilka tytułów, yy, które jeśli miałabym więcej czasu, to właśnie po nie sięgnę w styczniu. Więc tak, zacznę od książki, którą już pokazywałam w T B R-ze na grudzień, ale nie byłam pewna, czy ją w ogóle przeczytam. I jej nie przeczytałam. I jest to książka Reportaż. Jutro przypłynie królowa. I tu przeczytam Wam kawałek opisu. Maciej Wasielewski dostał się na wyspę, podając się za antropologa badającego żeglarskie sagi. To, co odkrył, okazało się jeszcze bardziej skomplikowane niż e, przeczuwał. I to jest e, reportaż o wyspie Pitcairn, tak? Pitcairn. Jestem go bardzo ciekawa. Widziałam tę książkę u Karoliny i wiem, że jej się podobała, więc mam nadzieję, że szybko po nią sięgnę. Następna książka to książka od Louise O'Neill i jest to Only Ever Yours. To jest jedyna książka, którą ja mam u siebie Louise O'Neill i której nie czytałam, bo dwie pozostałe przeczytałam. I tu nie wiem dokładnie, o co ma chodzić. Wiem, że tu dziewczynki nie są tworzone naturalnie. Tworzone są po to, aby być po prostu piękne. Co tam się dzieje, nie mam pojęcia. Następna książka to coś, po co bardzo wielką miałam ochotę sięgnąć po przeczytaniu Instytutu, ale tego nie zrobiłam i chcę zrobić to teraz. I jest to Joyland. Polecała ją Nikola doktor Book. Teraz widzę, że ona ma strasznie żółte kartki. Nie widziałam tego, ale są bardzo żółte i mi się to średnio podoba. Ale dobra, <laughs> nieważne. I tu mamy historię chłopaka, który zaczyna pracować w Luna Parku i tam musi rozwiązać jakąś zagadkę morderstwa. Tam jednak zmuszony jest zmierzyć się z czymś dużo straszniejszym, brutalnym morderstwem sprzed lat, los-, losem umierającego dziecka i mrocznymi e, prawdami o życiu. Jestem jej bardzo ciekawa, bo Instytut no, jest na liście moich książek tego roku najlepszych. Przepraszam, to mój telefon. E, jest na liście najlepszych książek tego roku, więc myślę, że Joyland też mi się spodoba, bo Stephena Kinga po prostu pokochałam. Następna książka to coś takiego luźniejszego, bo wiem, że taka książka na pewno mi się przyda między tymi wszystkimi e, zaliczeniami i nauką i jest to książka A jeśli to my. O tej książce myślę, że, myślę, że słyszeliście, bo miała jakiś czas temu premierę. I wiem, że tutaj mamy Bena i Artura i oni się nie znają, ale się poznają. Aha, tak. Kiedy Artur i Ben spotykają się po raz pierwszy, nie wiedzą, co szykuje dla nich los. I ja właśnie tyle wiem o tej książce.
Więc więcej Wam nie powiem. Następna książka to Portret Doriana Greya, którą e, uwielbia Sylwia My Books My Life. Nikola też bardzo ją polecała, więc postanowiłam, że w końcu po nią sięgnę, szczególnie że jestem jej e, bardzo ciekawa. I tutaj mamy w opisie bardzo fajnie to jest napisane, że Portret Doriana Greya jest powieścią uniwersalną, w której współczesny czytelnik może odnaleźć własne problemy i rozterki. Myślę, że o tej książce nie muszę Wam nic więcej mówić, na pewno odezwę się do Was, gdy już ją przeczytam. Następna książka to coś, co też pokazywałam w moim T B R-ze na grudzień, ale mówiłam, że to jest taki dodatek i nie wiem, czy ją przeczytam. I jest to Like a Love Story i ja już zaczęłam słuchać audiobook, przesłuchałam godzinę i nie wiem, czemu go zostawiłam. I teraz żałuję, bo nie pamiętam dokładnie, co tam się tak bardzo działo, bo ja audiobooki najczęściej słucham, gdy coś robię, więc lepiej, gdy robię to po prostu, gdy słucham je ciągiem, bo wtedy tak jakby nadążam nad, za tym, co tam się dzieje. A gdy je całkowicie już odstawiam i do nich wracam, to potem nie pamiętam takich szczegółów, które tam się wydarzyły, więc nie wiem, czy nie zacznę słuchać tego od początku, ale wiem, że w styczniu na pewno będę słuchać więcej audiobooków, bo po prostu nie będę miała czasu czytać. Ostatnią książkę pokazuję tu dlatego, bo wiem, że nie przeczytam jej do końca stycznia. Zaraz zobaczycie dlaczego. Dzisiaj ją zaczynam i na pewno będzie w podsumowaniu po prostu stycznia, więc pokazuję ją w T B R-ze na styczeń. I jest to Małe Życie. Małe Życie, które ma osiemset stron. Tak, ponad osiemset stron. Dzisiaj jest dwudziesty dziewiąty, więc ja wiem po prostu, że ja nie przeczytam tego w dwa dni. Ale tej książki jestem bardzo ciekawa, szczególnie, że mam ją u, u siebie od bardzo, bardzo, bardzo dawna, naprawdę bardzo dawna. I zawsze bałam się po nią sięgnąć, bo wiedziałam, jaka to jest tematyka i jak ciężka jest ta książka. I obejrzałam vlog Nikoli, gdzie Nikola właśnie ją czytała i widziałam, do jakiego stanu doprowadziła ta, ksią- ta książka Nikolę. I jakoś mnie to zachęciło do przeczytania jej, bo ja czasami mam ochotę na takie bardzo ciężkie i przygnębiające książki, dlatego zaraz się za nią biorę, bo mam na nią ogromną ochotę. Więc tak, to są wszystkie książki, które mam zaplanowane na styczeń. Tak jak już mówiłam, będzie u mnie ciężko z czytaniem w styczniu, ale mam nadzieję, że jakoś mi się uda przeczytać chociaż część z tych książek. Na pewno będę Wam o wszystkim mówić na bieżąco na Instagramie i tutaj też na kanale, w jakichś vlogach, filmach, zobaczymy. Dajcie mi znać, jakie książki Wy chcecie przeczytać w styczniu i czy macie taką jedną, którą na pewno przeczytacie, do której Was strasznie ciągnie i która Was bardzo interesuje. Jestem bardzo ciekawa, więc napiszcie mi koniecznie w komentarzach. A na dzisiaj to już tyle, widzimy się następnym razem, cześć!